Cześć i czołem, drodzy widzowie! Wiem, że niektórzy z Was prosili i pytali o ten film latami. I oto jest. Dziś opowiem Wam historię, moim zdaniem, najlepszego karabinu maszynowego w historii ludzkości. MG 42. Serdecznie zapraszam. W czasie I wojny światowej Niemcy próbowali odchudzić swoje ciężkie karabiny maszynowe, by stworzyć broń, która daje porównywalną siłę ognia, ale da się przenieść z miejsca w miejsce przez jednego żołnierza, na przykład w trakcie szturmu, i da się nią operować z biegu, bez skomplikowanego rozkładania, składania, podpinania, odpinania taśmy i biegania ze skrzynkami w tej i nazad. Pierw był MG08 na 15, czyli odchudzony CKM MG08, który miał być lekkim, uniwersalnym karabinem maszynowym. Choć nie był ani lekki, ani uniwersalny. Mimo problemów czasów wielkiego kryzysu, mając też doświadczenia jeszcze z okresu I wojny światowej z bronią lotniczą, udało opracować się dla Reichswehry sporo lepszy lekki karabin maszynowy MG13. Zanim reszta świata zdążyła się połapać, niemieccy projektanci już wiedzieli, że zasilanie z 20 czy 30 nabojowych pudełkowych magazynków to za mało, by przydusić ogniem wroga. Do tego nawet jeśli mamy pod ręką olbrzymi stos tych magazynków gotowych do akcji i będziemy wypruwać je jeden po drugim, to jedyne co osiągniemy, to szybciutko zagotujemy lufę, której nie uda nam się od tak po prostu wymienić. Tym sposobem określono warunki brzegowe, które były bardzo ambitne. Stworzyć broń, która będzie lekka, łatwa w obsłudze dla jednego człowieka, odporna na złe traktowanie, spełni zarówno rolę RKM-u, jak i CKM-u, będzie mieć szybko wymienne lufy, da się zamontować wszędzie i jeszcze da siłę ognia dotychczasowej ciężkiej broni. Udało im się połączyć te sprzeczności. I gdy my opracowaliśmy najlepszą szablę na świecie, wzór 34, Niemcy opracowali najlepszy karabin maszynowy na świecie, MG34. Broń ta była rewolucyjna i wyznaczyła kierunek rozwoju tego typu uzbrojenia na kolejne stulecie. Ale Niemcy znów chcieli wyprzedzić samych siebie. Zanim nowa broń napisała swą legendę w walce, już wykombinowali, że MG34 jest zbyt drogie i czasochłonne w produkcji. Do długiej listy już bardzo sprzecznych życzeń dołożyli to, by następna wersja była równie dobra jak MG34, ale ma być jeszcze znacznie tańsza i prostsza w produkcji. To nierealnie trudne zadanie zrealizowała nie firma mająca dekady doświadczenia w produkcji broni, tylko Grossfuss, produkująca emaliowane garnki, klatki dla ptaków i inne metalowe badziewie do domu. Ich główny projektant, Werner Grüner, nie znał się zupełnie na broni, więc poszedł na kurs obsługi karabinów maszynowych wojskowy, by zrozumieć, co właściwie i dla kogo ma skonstruować, a potem intensywnie zbierał rady i opinie żołnierzy obsługujących tego typu uzbrojenie.
Wziął sprawdzony system zamka i bezlitośnie uprościł wszystko, co tylko mógł wokół niego. Korpus wykonał z prasowanej i tłoczonej odpowiednio blachy wykonanej z utwardzonej stali węglowej. Frezowane zostały tylko te części, które były krytycznie ważne dla funkcjonowania zamka broni. Reszta była łączona na spawy punktowe i nity. I gdy niemieccy oficjele pierwszy raz zobaczyli tego potworka, to mogli się przerazić.
Scheiße.
Nowy karabin wyglądał paskudnie i tandetnie, ale jego produkcja trwała połowę tego, co MG34, zużywała prawie o połowę mniej materiałów i kosztowała o 1/4 mniej Reichsmarek. Jednak to nie cena, a przytłaczająca siła ognia sprawiła, że gdy Adolf Hitler zobaczył tą broń w akcji w listopadzie 1941 roku, od razu nakazał przyspieszyć program wdrożeniowy. W 1942 po testach poligonowych i bojowych dopracowano broń i wiosną przyjęto do uzbrojenia jako MG 42. Tak oto narodził się prawdziwy, uniwersalny karabin maszynowy. Używany tak samo w ataku, obronie, bunkrach, pojazdach, przeciw piechocie i nisko latającym samolotom, gdzie tylko dało się założyć dwubolcowe gniazdo mocujące do MG. Jedynym miejscem, gdzie się nie udało jej wprowadzić, były jarzma kuliste pojazdów pancernych, w których do końca wojny montowano MG34. Broń ta strzela mauserowskim nabojem 7,92 na 57. Jest chłodzona powietrzem, zasilana z taśmy stałej, najczęściej z odcinków 50-nabojowych. Podawanie taśmy jest płynne, ponieważ jest dwuetapowe, rozdzielone na pół ruchu, gdy zamek idzie do tyłu i pół ruchu, gdy zamek idzie do przodu. Dzięki czemu taśma, mimo astronomicznej prędkości, z jaką przelatuje przez karabin, nie zacina się. MG strzela z zamka otwartego, ryglowanego krótkim odrzutem lufy. Zamek ryglowały rolki, które wchodzą idealnie w odpowiednie wcięcia w lufie, gdzie są na tyle dokładnie spasowane, by wszystko sprawnie działało, ale w przeciwieństwie do poprzedniczki MG34 na tyle luźne, by całość mechanizmu nie zacięła się od odrobiny piachu. Do tego na lufie jest urządzenie, które wykorzystuje gazy prochowe do wzmocnienia odrzutu zamka, by dodać trochę siły do układu, aby ten skutecznie pracował, nawet jeśli się zabrudzi i zgrzeje. MG osiąga astronomiczną szybkostrzelność 1200 strzałów na minutę, przez co zagrzanie lufy było tylko kwestią kilkusekundowej długiej serii. Dlatego zalecano strzelanie krótkimi seriami oraz wymianę lufy co 150 strzałów. Optymalnym rozwiązaniem było strzelanie od 3 do 7 pocisków, jakieś maksymalnie 22 razy na minutę, co ograniczało zużycie amunicji i pomagało zachować celność. Lufa o długości 53 cm i wadze 1,75 kg ma sprytny i prosty mechanizm wymiany, a całość manipulatorów jest tak skonstruowana, że żołnierz mógł to wszystko zrobić w pojedynkę, nawet w rękawicach zimowych albo przy pomocy kija czy pręta. Ale jak się wywaliło 5 stów serią, to można było od razu zrobić z niej pal do wypasania krów na łące. Ze względu na duże ucho u nasady, wiele z tych luf skończyło po wojnie właśnie w tej roli.
MG z dwójnogiem ważyła niecałe 12 kg, co w tamtym czasie czyniło ją bronią bezkonkurencyjnie lekką i wygodną w obsłudze. Że nie straszny był jej rosyjski mróz ani słońce Afryki. 50-nabojowe odcinki nierozsypnej taśmy można łączyć ze sobą. W ataku można było podpiąć tak zwany tromel na taśmę, by ta nie majtała się tu i tam, zaczepiając o wszystko i zacinając broń. A po zajęciu pozycji, podpięciu taśmy ze skrzyni z 250 nabojami i rozstawieniu lawety, mieliśmy CKM, umożliwiający celne prowadzenie ognia na 1,5 km, a uprzykrzanie życia przeciwnikom na nawet ponad 3 km. Lekki, szybkostrzelny, jak nic wówczas na świecie. Prosty w obsłudze i tani w produkcji, nowy karabin maszynowy stał się tak rewolucyjny, że zmienił całą doktrynę walki piechoty. Wcześniej lekkie karabiny maszynowe były w niemieckiej armii dodatkiem do plutonu, czymś, co miało pomóc w ataku. Dzięki MG34 i 42 to piechota stała się dodatkiem mającym targać skrzynki z amunicją i chronić załogę karabinu maszynowego, gdy ta przygniatającą siłą ognia masakrowała piechotę wroga. Amerykanie i Brytyjczycy próbowali wypracować jakąś kontrtaktykę atakowania skokami w wąskich okienkach czasowych, gdy obsługa MG wymieniała lufę lub podpinała nową taśmę z nabojami. Oczywiście to była teoria, bo MG w naturze nie występowały zazwyczaj w pojedynkę i gdy jedna milkła, a piechota próbowała zerwać się do szturmu, odzywała się ukryta gdzieś głębiej lub z boku druga, kończąc makabryczne dzieło. Przy wspomnianej szybkostrzelności teoretycznej 1200 strzałów na minutę, szczególnie, że broń strzela tylko ogniem ciągłym, w trakcie strzelania nie słyszycie pojedynczych strzałów, a przeciągły ryk, przypominający rozdzieranie kawałka szmaty albo piłę tarczową w tartaku. Dlatego też Niemcy przezywali ją piłą Hitlera, szybkim rozpylaczem, piłą do kości czy elektrycznym MG. Ruscy mówili na to rozrywacz linoleum, a alianci nazywali ją też piłą bądź zapalniczką Hitlera. I wszyscy jednakowo bali się jej, bo MG ta jest bronią o niesamowitej sile ognia i większość z Was może w sposób bezpieczny dla ciała, choć niekoniecznie umysłu, doświadczyć tej siły. W grze Red Orchestra 2 Heroes of Stalingrad olano balans i odtworzono najbardziej realistyczne wrażenie używania MG42, z jakim kiedykolwiek się spotkałem w grach. Po wprowadzeniu którymś z kolei patchem MG42 wszystkie te taktyki wzięły w łeb, bo Niemcy, mając dwa MG42 na 32-osobową drużynę, potrafili bez problemu cały mecz topić we krwi kolejne fale rosyjskiej piechoty.
Was ist los, Iwan? Hast du Angst vor uns?
W rzeczywistości ta broń jest tak samo śmiertelnie niebezpieczna i miała tylko jedną wadę – tempo, w jakim zużywa amunicję. Cała 10-osobowa drużyna powinna w teorii przenosić jakieś 1800 pocisków do niej, ale w praktyce musieli obwieszać się każdą możliwą dodatkową ilością taśm, skrzynek, dodatkowej amunicji i luf, by maksymalnie zwiększyć logistyczne możliwości obsługi tego potwora. Żaden człowiek nie ma dość refleksu i siły, By w pełni spożytkować tak szaloną szybkostrzelność w WKM-ie, więc sporo amunicji w czasie wojny poleciało na postrach bądź Panu Bogu w okno. Za to gdy już trafiały w cel, to zwykle więcej niż jedna kulka naraz. Niemcy wyprodukowali ich w czasie wojny circa about 400 tysięcy sztuk, z czego ponad połowę w kryzysowym roku 1944, co pokazuje, jak prosta w produkcji to była broń, a umożliwiła to decentralizacja produkcji. Wielu drobnych podwykonawców mogło wyspecjalizować się w produkcji choćby nawet jednego tylko elementu, który po dostarczeniu do montowni razem z innymi był składany w całość. Było to świetne rozwiązanie nie tylko z powodu braku surowców i siły roboczej, ale także utrudniało zniszczenie produkcji przez alianckie naloty bombowe. Pod sam koniec wojny Niemcy próbowali jeszcze uprościć konstrukcję, tworząc MG45. Koniec III Rzeszy nie oznaczał jednak końca MG-ty. Była to na tyle dobra broń, że stała się wzorem dla całej masy innych konstrukcji jak M60 czy FN MAG. Jeszcze w trakcie wojny Amerykanie próbowali zbudować własną wersję MGT na swój nabój karabinowy. Swoją kopię próbowali też zbudować, trochę lepiej im tu poszło, Francuzi, znaną jako AA-52. Każdy w mniejszym lub większym stopniu modyfikował oryginał, pozostając zwykle bardzo blisko materiału źródłowego. Ale jedną rzecz każdy po wojnie zmienił. Zmniejszył szybkostrzelność poniżej 1000 strzałów na minutę, by broń przestała wypluwać 25 naboi na sekundę. Obecnie w Polsce na wolnym rynku ekswojskowa amunicja w tym kalibrze kosztuje zwykle coś około 7 zł. Co oznacza, że jeśli dostaniesz skurczu palca, to 50-nabojowa standardowa taśma o wartości 350 zł znika w 2 sekundy.
Links, links, links! Freundliche Grüße für deine Familie, Bolszewike!
MG było produkowane w niemal niezmienionej formie w Niemczech jako MG3 na nabój 7,62 na 51 NATO, zasilany też taśmą rozsypną, a w Austrii jako MG74, we Włoszech MG42 na 59. Szwajcarzy trochę ją poprawili, zrobili MG51, a później zmodyfikowane MG710. MG produkują do dziś w Pakistanie i robiono je jeszcze w kilku innych miejscach na ziemi, a strzelał z niej cały świat. W filmie mogliście podziwiać zarówno oryginalne niemieckie MG42 z końca wojny, ale strzelanie i część detali pokazałem też dla porównania na jugosławiańskim M53. Otóż Jugosławia przejęła plany i maszyny do produkcji tej broni i klepała ją z naprawdę minimalnymi zmianami, dopóki nie wyparł jej PKM. Mnóstwo tej broni było używane na całym świecie i dalej strzela. Obecnie na Ukrainie przez ZSU. W większości są wyposażeni w eks-niemieckie MG3 oraz eks-włoskie MG42 na 59, które dostali w ramach pomocy wojskowej na amunicję natowską. Ale widziałem też na zdjęciach jugolskie M53 i wojenną MG42 na mauzerowską amunicję.
która musiała tam dotrzeć z zapasów z Bałkanów, ponieważ Jugosławia i Rumunia produkowały ten kaliber pomalowany tą samą zieloną, wulgarną farbą, co amunicja do kałasznikowów. Armie świata współcześnie odchodzą od tej broni, bo potrzebują lżejszych i niekoniecznie tak szybkich karabinów maszynowych. Ale u schyłku swej europejskiej kariery historia MG42 zatoczyła koło i powtarza się jako farsa. Ukraińcy, wśród których myślę, że znajdziemy choć kilku potomków drugowojennych Hiwisów służących w Wehrmachcie, policji bądź SS, od wielu miesięcy siedzą w okopach, wykopanych w tych samych miejscach, gdzie Rzesza ścierała się ze Związkiem Radzieckim równo 80 lat temu, strzelając z broni stworzonej do ekspresowego eksterminowania atakującej falami sowieckiej piechoty. I jest używana do ekspresowej eksterminacji atakującej falami rosyjskiej piechoty, złożonej z wnuków i prawnuków ludzi, którzy 80 lat wcześniej uciekli spod dokładnie tej samej kosy. Można wręcz uznać, że pysk tego karabinu maszynowego jest wiecznie nie na żarty.
Yes, very sad. Anyway, it got me thinking.
Z różnej broni w życiu strzelałem, ale tylko MG42 daje poczucie posiadania w ręku takiej broni strzeleckiej, która daje absolutnie, absurdalnie wręcz przytłaczającą siłę ognia. Jak już wspominałem, i tak zwykły człowiek nie jest w stanie w pełni tej szybkostrzelności spożytkować. Są karabiny, które strzelają wolniej, dzięki temu są celniejsze, zużywają mniej amunicji i pod tym względem są lepszą konstrukcją. Ale MG ta daje to psychologiczne poczucie przytłaczającej przewagi. Myślę, że to był jeden ze składowych sukcesu armii niemieckiej w II wojnie światowej. Nie tylko to, że ona szybko strzela, ale też dawała naprawdę konkretną pewność siebie tak w ataku, jak i w obronie. A nagrywanie ujęć do tego filmu zaczęło się parę lat temu, jak budowaliśmy w Piotrkowie Ignitorium, czyli salę pamięci Armii Krajowej z naszego rejonu. Leśny Dziadek zaprosił nas do Bardo, żebyśmy z jego sklepu z bronią odebrali sobie puste skrzynie po broni do przerobienia na gabloty. Przy tej okazji zaprosił nas na strzelnicę, no i między innymi postrzelałem sobie z jego jugolskiej MG-ty. Pytał, czy coś z tego będzie, tak, super fajne ujęcia, nagram film o MG. Ale wiesz, coś tam mi jeszcze brakuje, musimy to rozkładanie zamka jeszcze nagrać. Dobra, dobra, zobaczymy się, to nagramy. Przyjechałem rok później, znowu sobie postrzelałem z MG-ty i znowu nie nagraliśmy rozkładania zamka, ale se postrzelałem. No i tak, summa summarum, zmarnowałem facetowi całkiem sporo mauserowskiej amunicji do tej MG i chyba po 3 latach w końcu na ostatnim spotkaniu na strzelnicy w Strykowie powiedziałem Mirkowi, który na większości nagrań ze mną występuje, bo jest poniekąd takim opiekunem prawnym tej MG-ty. Mirek, chodź tam, pójdziemy na palety, na deski, rozkręć w końcu ten zamek, bo głupio mi umawiać się na kolejne strzelanie i znowu wywalić taśmę 50, a film któryś rok z rzędu niezmontowany.
Dziękuję Mirkowi, dziękuję Leśnemu, dziękuję sklepowi z bronią w Bardo. Link do sklepu zostawiam Wam w opisie. Powiem więcej, to jest ich taka MG wyjazdowa, każdy może sobie z niej postrzelać. Zerknijcie też w link, oni mają strzelnicę, jak dobrze pamiętam, i w Srebrnej Górze, i niedawno otworzyli w Kłodzku, to są takie miejsca turystyczne. Czasem też z tą MG są na Helu i można postrzelać, a ogólnie to piszcie do nich, jak macie kasę, to się umówicie i wszędzie Wam przyjadą i załatwią strzelanie. Aczkolwiek, jak już wspominałem, MG ta bardzo szybko zużywa bardzo duże ilości amunicji, a co za tym idzie, horrendalne ilości pieniędzy. Dziękuję Państwu za uwagę. Wiem, że długo czekaliście. Przepraszam. No w końcu zebrałem materiały, naszła mnie wena, złożyłem, zmontowałem. Jestem dostępny tylko do połowy przyszłego tygodnia, bo potem już się szykuję do operacji i tak dalej i z miesiąc potem mnie nie będzie. Także jak chcecie coś napisać, coś się spytać albo chcecie coś kupić w Legunie, link zostawiam w opisie. Maile i wszystko inne, co potrzebujecie. Jestem dostępny tylko tak do przyszłej środy. Dziękuję za uwagę i żegnam się. Cześć!